A, witam Państwa, plantacja cebuli z dymki. Spotykamy się tak naprawdę po dwóch tygodniach. A dymka się troszeczkę zmieniła. Proszę zobaczyć, szczypior urósł bardzo mocno. Chwastów się pozbyliśmy. Większość chwastów padła sama. Większe komosy, ponieważ tego nie było dużo, nie było sensu z tym walczyć. Producent wziął tam paru ludzi, wyciął. Nie było tego wiele. Proszę Państwa, jakieś tam objawy z tym fylium, tak, mamy na liściach. Pada, jak Państwo pewnie widzicie na filmie. Mamy mokro, mamy dość chłodno, więc co? Mączniak rzekomy na pewno będzie tutaj sobie poczynał. Taka uwaga, w czasie opadu mączniak rzekomy nie rozwija się, więc zaraz po opadzie trzeba będzie zrobić zabieg na mączniaka rzekomego preparatami raczej systemicznymi, czyli Infinito na przykład, na przykład Zorwe Gendavia, Orondis Plus, żeby to chorobę powstrzymać, żeby nie, nie rozwijała się. I proszę Państwa, na Kujawach pojawił się niestety już wciornastek, więc należałoby zrobić pierwszy zabieg na wciornastka. Tutaj jak patrzyliśmy z producentem nie było, ale pada deszcz, może być zmyty, może się schować. Preparat Movento z małą ilością wody, z adiuwantem typu Trend lub Inex A, albo preparat typu Benevia. Ja tutaj bym raczej zrobił Movento, dlatego że cebula jeszcze rośnie. Za następnym razem, za jakieś trzy tygodnie zrobimy Benevię, tylko wtedy większej ilości wody z dodatkiem oleju i będziemy mieli sprawę załatwioną. W ostatnim czasie, czyli w tygodniu, tym, który mija, poszedł tutaj Wing P na wilgotną glebę, żeby dalsze chwasty nam nie wschodziły, także plantację mamy zabezpieczoną. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych. A, witam Państwa, plantacja cebuli z dymki. Cebula wygląda bardzo ładnie. Jest troszeczkę wciornastka, ale Movento już zostało zrobione. Zaraz Państwu pokażę, jak to wygląda. Mamy cebulę, jest czysto, nie ma chwastów, są jakieś pojedyncze objawy z tym fylium. Tutaj Państwu właśnie pokazuję na niektórych liściach. Jeżeli chodzi o pogoda, była mączniakowa. Zrobiliśmy tutaj zabieg preparatem Movento w ilości jeden przecinek sześć litra w niewielkiej ilości wody trzysta litrów ze zwykłym zwilżaczem z Superamem. Producent nie miał nic innego, nie miał trendu, więc dał Superam. Wcześniej przed tym został zrobiony zabieg preparatem Movento w ilości zero przecinek siedemdziesiąt pięć litra właśnie na wciornastka Też małej ilości wody, tam dwieście do dwieście pięćdziesiąt litrów. Wciornastek jest, są larwy, ale on już nie powinien żerować. Zabieg został wykonany w sobotę, dzisiaj mamy piątek, więc minęło przynajmniej sześć dni, więc ten preparat już jest, rozszedł się po roślinie, już działa. Wciornastek, z tego co zauważył producent, nie jest aż tak aktywny w tym momencie, jeżeli chodzi o larwy. Jest go sporo, tak, ale nie ma, nie ma tutaj większego, większego problemu. Teraz jeszcze trzeba zabezpieczyć cebulę na, na stymfylium. Przed mączniaka, przed mączniakiem na dwa tygodnie mamy zabezpieczoną. Można byłoby dać kontakt. Kiedyś można było dać mankozeb, teraz nie ma niestety mankozebu, więc co można dać? Można dać Luna Experience w dawce zero przecinek sześć litra z trzema kilogramami siarczanu magnezu, dołożyć troszeczkę protektora, żeby tą cebulę dobrze owoskować i będzie zabezpieczona też przed stymfylium. Proszę Państwa, rozmawialiśmy z producentem o podlewaniu. No, jest po większych opadach deszczu, więc jeszcze ten tydzień nawet przy ciepłej temperaturze cebula powinna, powinna wytrzymać. Jeżeli nie będzie padać ten cały tydzień, to następny, to wtedy trzeba będzie podjąć decyzję o nawadnianiu i ewentualnie wysypaniu jakiegoś nawozu wieloskładnikowego typu Unika, kalcium. Mamy w tym momencie już po połowie czerwca, więc główka będzie budowała się dość intensywnie, będzie potrzebny potas, niewielka ilość azotu i, i wapń. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.